Nie ukrywam, ja myślałem, że będzie wyróżnienie, ale nie aż takie, żeby najwyższe odznaczenie, czyli pierwsze miejsce przypadło dla Kiełczyna. Nie mówię to z tego tytułu, że nie doceniam tej pracy, ale też oceniałem inne wieńce i rzeczywiście rywalizacja była taka, można powiedzieć, na styku, więc tym bardziej się cieszę, że wieniec, który tutaj reprezentuje gminę Dzierżoniów, na dożynkach powiatowo-gminnych wygrał. Następnie pojechał na dożynki wojewódzkie i tam zgarnął najwyższą nagrodę. Jest to rzeczywiście ogromne wyróżnienie, ale też pokazanie, że dzięki uporowi, determinacji, konsekwencji, pewnemu pomysłu, możliwości jego realizacji mieszkańcy Kiełczyna naprawdę otrzymają za rok niezwykłą nagrodę, o tej, której jak robiąc ten wieniec podejrzewam nawet nie spodziewali się, że będą województwo dolnośląskie, podkreślam, tym samym powiat dzierżoniowski i gminę Dzierżoniów reprezentować na dożynkach prezydenckich.
Projekt powstał w zeszłym roku i tak do tego tematu żeśmy przystępowali, bo wiadomo, że jakby wieniec zaprojektować i zrobić wieniec, to trzeba najpierw nazbierać różnego rodzaju plonów, czyli czterech zbóż, pszenica, żyto, jęczmień, owies, jak i również gotowe ziarna, dyni, pszenicy, ziaren pszenicy, które są nawlekane na nitki i też są tu utkane na tym, len, zioła, warzywa, to wszystko, co wchodzi jakby w piękny ten i pokazuje piękno, piękno, piękno swoje ten wieniec. Jest regulamin, który przewiduje, jak te wieńce powinny wyglądać. Każdy wieniec powinien mieć wysokość 1,80 m i w kłębie 1,5 metra. I to są jakby zastrzeżone te wymiary. Dodatkowo jakby wchodzi w punkt etnografia, czyli miejscowe te wszystkie roślinności, no, kłosy, zbóż, to wiadomo, że tu są jakby głównym jakby tym wiodącym w wieńcu, w każdym wieńcu wplecione.
W odpowiednie wyselekcjonowane zboża, kwiaty, inne dodatki, takie, które powodują, że każdy element tworzy tą niezwykłą całość, która daje pierwsze miejsce na Dolnym Śląsku.
Na dożynki powiatowo-gminne myśmy praktycznie nie liczyli na to, że tam jakieś pierwsze miejsce, może gdzieś tam w trójce, może gdzieś tam jakieś wyróżnienie. Się okazało, że na dożynkach powiatowo-gminnych zajęliśmy pierwsze miejsce i tu już pierwsza satysfakcja i radość całej grupy, bo Promowało nas to do tego, że jedziemy na dożynki wojewódzkie. Zmieniliśmy później trochę taką koncepcję, jeżeli chodzi o ubiór, bo na dożynkach powiatowo-gminnych jakby grupa była nie do końca ubrana jednolicie. I postanowiliśmy, żeby grupę jakby jednolicie, bo ubrać, ze względu na to, że jeden z punktów oceniających, punkt 5 w tym regulaminie, mówi o tym, że grupa musi być bardzo, znaczy ubrana jednolicie i postanowiliśmy, że nazwiemy tą grupę Górale Nizinni i do tego żeśmy zakupili kapelusze, takie piękne t-shirtki, koszule, żeby to wszystko było jednolicie ubrane. I też żeśmy z tym jakby tam jechali na dożynki wojewódzkie. Dodatkowo były dwie panie, gdzie miały wianki na głowach, ale te wianki też były robione jak były 12 godzin jeszcze przed główną uroczystością, czyli jak myśmy wyjeżdżali w sobotę rano o godzinie 8, to wieczorem jeszcze o 20 te wianki były plecione, żeby dojechały jako świeże kwiaty na głowach tych pań. No i się okazało, że przy ocenie trafione było w dziesiątkę. Żeśmy wygrali ten wojewódzki konkurs. Ogromna radość i satysfakcja. Ta cała grupa, która była, bo w tym momencie akurat o 16 dzwoniłem do nich, to był, z jednej strony był płacz, pisk, krzyki, że to jest niemożliwe, że taka mała wioska jak Kiełczyn, tu w naszej gminie, nasza mała, w sumie nasza mała ojczyzna, bo to przecież Kiełczyn to jest taka dla nas mała ojczyzna, gdzie żeśmy się tu wychowali, urodzili, tutaj żyjemy. Dodatkowy kamyczek dla naszej wioski, który promuje naszą wioskę po prostu.
Jest to rzeczywiście dla takiej społeczności coś niebywałego. Osoby, można powiedzieć, z pierwszych stron gazet będą mogły z nimi się spotkać, będą mogli porozmawiać i zaprezentować swoją pracę. Też nie ukrywam, to jest też rok czasu do tego, żeby w umiejętny sposób się przygotować do takich dożynek, ponieważ ta prezentacja musi się odbywać wobec pewnych standardów, wobec pewnego regulaminu, pewnych wytycznych i na pewno też ten wieniec będzie tylko i wyłącznie jakby dopiero za rok w pełni pokazany, wyeksponowany, ale przed mieszkańcami, przed tymi osobami, tutaj przede wszystkim z Rady Sołeckiej, panem sołtysem, duże takie wydarzenie, jeśli chodzi o przygotowanie się. To też jest ogrom pracy, który będą musieli zrobić, ale myślę, że po tej euforii, po tej satysfakcji w pełni sił, serca będą chcieli z taką werwą pokazać, że tą przysłowiową wisienkę na torcie w postaci dożynek prezydenckich wykonać, podsumowując tą niezwykłą, ciężką pracę, jeśli chodzi o wykonanie, pomysł, zaangażowanie przy tym wieńcu dożynkowym.